Dzień dobry. Wiecie doskonale o tym, a mówił... Dzień dobry. Czy ja powiedziałam zwykłe dzień dobry? Dzień dobry. Wojtek nie jest jednak gotowy, więc powiem dzień dobry raz jeszcze. Dzień dobry. <laughs> I na tym zakończyła swoją wypowiedź.
Zaczniemy?
A po co? Poczekaj, Nela, usiądź jak człowiek. W każdym domu są domowe gwagwozdki. <laughs> O, teraz dama z łasiczką zrobi. W każdym domu są domowe... Nela, tam jest kamera. Patrzysz na kamerę, na wujka tam, nie na mnie. Na kamerę. O tu. W każdym domu są domowe... Gwagwozdki mi się spodobały. Cisza na... A to Luna, sorry. <laughs> I dom jest po to, żeby przede wszystkim czyścić regularnie. Regularnie? Regularnie. <laughs> Żeby dom robił dobre pierwsze wrażenie. Wrażenie. Żeby dom robił pierwsze wrażenie. Cypis nie, cypis nie, cypis nie. Nie chrup. Nie mlaskaj. Zawiesiłam się. Spróbujemy potem bez tej łajzy też jeszcze raz zrobić. Z jedną łajzą. Z jedną łajzą. Sławka trzeba uciszyć. Dobrze, ja pójdę. To mój mąż. Luna. <laughs> Luna. Luna.
Grzywka.
Czy ty widziałaś kiedyś, żebym ja nie dotknęła swojej grzywki przed zdjęciem? Jak do ciebie mówić, żebyś ty <laughs> zareagowała? Luna. Hej, Luna. Klaśnij dla Piotra i Marty. Umyj okna dla Jezusa. Luna, Luna. Hej, hej. Oj, tak, oj tak. <laughs> Nie wywal się. Nie bić mi się tutaj. <laughs> Ała, Luna. Zniszczyłaś mi rajstopy. Już zapomnę tekstu przez to pryskanie po grzywce. Nie, nie możesz być tutaj. <laughs> To zrobimy taki z tym chodzącym tutaj. <laughs> Cisza na planie. Luna, to dotyczy też ciebie. Oni mają swój odcinek. Idźcie stąd. <laughs> Ubrania będą pachnieć dużo, dużo będą pachnieć. Naprawdę będą pachnieć dużo. <laughs> No i znasz dowcip o awokado, Wojtek? Nie mogę teraz wąchać i mówić. Awokado jest jak kobieta. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze. O nie, teraz to już za późno. <laughs> Dobra, uwaga. Strzeliłam. Nie chodzi o to, żeby zapamiętać tekst, który <laughs> właśnie napisało się samemu. Zacznij od przejrzenia wszystkie rzeczy. No i jak jeszcze raz klaśnij, Wojtuniu. Idź, idź. Ta tupie teraz. To będzie króciutkie, Wojtuś, to nawet nie siadaj. Aha.
Szkoda twojego kolana, bo znowu ci strzyknęło. Ja się świecę? To jest niemożliwe. Ja się nigdy nie świecę. Poczekamy jeszcze, aż Ulu usiądzie. Poskrzypi krzesłem. Wyobraź sobie... Kto mi tu sapie? <laughs> Nie klaszczę już. A Ludwika sapnęła. Mam w domu 4 zwierzaki i 4 zwierzaki? Tak. A ile mam? <laughs> Ramionczko, ramionczko. Utonęłam w sweterku. <laughs> Odcinek o psach będzie za chwilę. O Jezus. Ogarniamy przede wszystkim dla ciebie. I znowu mi zabrakło tego ostatniego zdania, że do końca. Cicho, na planie.
Czy przyjdę w poniedziałek, to się jeszcze zastanowię.
A ja nie będę tego nagrywała i już. <laughs> I to było wreszcie dobre.